Cześć, z tej strony Maciej Kuchnik. Witam Cię w podcaście Rób WordPressa. Jeśli korzystasz z WordPressa, to na pewno znajdziesz tu coś dla siebie. Cześć, witaj w trzydziestym ósmym odcinku podcastu Rób WordPressa. W tym odcinku chcę przybliżyć Ci temat Gutenberga i A C F Blocks. To połączenie to możliwość bardzo łatwego budowania bardzo rozbudowanych stron opartych o WordPressa. Zanim przejdziemy do odcinka, pamiętaj, aby subskrybować ten podcast w ulubionej aplikacji podcastowej i podzielić się tym odcinkiem ze swoimi znajomymi. A teraz przejdźmy już do tematu dzisiejszego odcinka, czyli A C F w połączeniu z Gutenbergiem. Tworząc taki dedykowany motyw dla WordPressa, zawsze stajemy przed takim problemem jak zarządzanie treścią, no bo mamy tam różne niestandardowe struktury, różne niestandardowe układy i taki edytor klasyczny, który był do tej pory w WordPressie, zwykle był niewystarczający. Tutaj oczywiście można było się w łatwy sposób wspomagać A C F-em i w bardzo łatwy sposób rozbudowywać ekran edycji danego wpisu czy danej podstrony. Mogliśmy w bardzo łatwy sposób dodawać sobie jakieś takie dedykowane formularze, które przechowywały dane potrzebne do wyświetlenia danej strony. W wersji WordPressa pięć zero, która miała premierę na przełomie dwa tysiące osiemnastego i dziewiętnastego roku, do WordPressa wszedł Gutenberg, czyli taki edytor blokowy, który pozwalał budować treści stron bądź wpisów niemal z klocków, to znaczy składać je w takim trybie przeciągnij i upuść. Mogliśmy sobie budować dowolne struktury, jeśli chodzi o kolumny, układ i tam oczywiście posiadaliśmy jakiś pewny standardowy zestaw bloków typu nagłówki, galerie, obrazki, akapity, listy, czyli takie standardowe elementy, których używamy bardzo często na stronach internetowych. Oczywiście na początku ten Gutenberg miał spore problemy, powiedzmy takie problemy wieku dziecięcego, natomiast na chwilę obecną, czyli w połowie dwa tysiące dwudziestego, Gutenberg, uważam, jest na tyle dojrzały, że spokojnie można go już stosować w rozwiązaniach produkcyjnych i też od niedawna stosuję go produkcyjnie zarówno na prostszych blogach czy prostszych stronach, jak i na takich stronach opartych o właśnie dedykowane motywy. I tutaj pojawiła się oczywiście konieczność rozbudowania tych bloków Gutenberga o jakieś swoje bloki, tak aby móc dostosować te WordPressy, które utrzymują nasze strony internetowe, do tego, jak one miały wyglądać, powiedzmy, w założeniu na projekcie graficznym. I tutaj oczywiście z pomocą również przyszedł A C F i taki moduł A C F Blocks, który pozwala w bardzo prosty sposób za pomocą dosłownie kilku linijek dodać do Gutenberga taki własny blok, taki dedykowany blok, który może wyświetlać właśnie jakieś tam treści określone dla danego projektu, czyli możemy mieć tam jakiś, powiedzmy, rozbudowaną sekcję z treścią, jakiś nagłówek z jakimiś dodatkowymi elementami. No tutaj tak naprawdę już wszystko zależy od tego, co potrzebujemy wyświetlić i w jakiej formie. Mamy tutaj pełną dowolność. W jaki sposób tutaj możemy podejść do stworzenia właśnie takiego bloku? Załóżmy, że robimy sobie jakiś dedykowany motyw i potrzebujemy oprócz, powiedzmy, standardowych widoków pojedynczego posta, pojedynczej strony, potrzebujemy na przykład sobie zrobić jakieś takie bardziej rozbudowane graficznie sekcje, załóżmy na stronę główną. Tutaj musimy po prostu dodać taki nowy blok, taki customowy blok Gutenberga. I jeśli chodzi o Gutenberga i A C F-a, możemy to zrobić w dosyć prosty sposób. Pod-, musimy tutaj zadbać o trzy takie podstawowe rzeczy, to znaczy definicję bloku, musimy zdefiniować potem pola, jakie będą dostępne w edycji tego bloku i musimy sobie przygotować szablon, za pomocą którego dany blok będzie wyświetlany. Tutaj jeśli chodzi o rejestrację takiego nowego bloku, jest ona, można powiedzieć, zbliżona choćby do rejestracji nowego sidebara w WordPressie czy, czy tego typu rzeczy. Oczywiście link do, do dokumentacji, do funkcji odpowiadającej za rejestrację tego nowego bloku zamieszczę w notatkach do tego odcinka podcastu pod adresem maciejkuchnik kropka pl łamane na zero trzydzieści osiem. I tutaj w, przy rejestracji takiego bloku musimy podać kilka takich podstawowych informacji, to znaczy nazwę bloku, oczywiście, tytuł, opis. Tutaj możemy template, który będzie jakby renderował nam ten widok już do postaci H T M L-a, możemy w, na dwa sposoby podać, to znaczy albo możemy podać ścieżkę do, do takiego template'u, który znamy choćby właśnie z, z template'ów WordPressa, gdzie, gdzie będzie to po prostu plik P H P, w którym będzie zawarty cały kod odpowiadający za wyświetlanie danego bloku. Ewentualnie możemy tutaj podać nazwę funkcji, która nam zwróci właśnie już wyrenderowany blok do postaci H T M L-a. Musimy podać kategorię, w jakiej dany blok zostanie wyświetlony. Tu mamy jeszcze dodatkowe opcje, między innymi takie jak ikona danego bloku, słowa kluczowe. Możemy również ograniczyć dany blok do użytku tylko na jakichś określonych typach postów, to znaczy możemy zdefiniować sobie na przykład jakiś blok, żeby był on dostępny tylko dla stron bądź tylko dla postów, ewentualnie dla jakichś customowych typów postów. Mamy możliwość tutaj ustawienia takiego domyślnego trybu, w jakim on będzie wyświetlany w Gutenbergu, to znaczy czy będzie wyświetlany w postaci takiej wyrenderowanej, czy może w postaci pól do edycji. Możemy tu również podłączyć style bądź skrypty, które będą załączone właśnie w momencie edytowania tego bloku od strony jakby Gutenberga, ze względu na to, że w, gdy włączymy ten tryb podglądu, no i jeśli nie będziemy mieli na przykład C S S-u, który opisuje wygląd danego bloku, no to po prostu ten blok będzie wyglądał zupełnie inaczej niż po stronie frontowej, jeśli sobie otworzymy taką stronę już normalnie z punktu widzenia użytkownika naszej strony. I możemy również podać sobie tutaj jakieś przykładowe treści, którymi dany blok będzie wypełniony na starcie w momencie dodania go do strony czy do wpisu. Jeśli już mamy zarejestrowany taki blok, oczywiście kod takiego, kod rejestrujący taki blok możemy dopisać sobie za pomocą wtyczki, możemy to zrobić w motywie, w motywie potomnym, no w zależności już od tego, jak podchodzimy do, do budowy takich bloków, czy mają być one jakąś integralną częścią na przykład jakiegoś customowego motywu, który tworzymy, czy ewentualnie chcemy sobie takie bloki wydzielić do osobnej wtyczki, tak abyśmy mogli ich używać na wielu różnych stronach z różnymi motywami, niezależnie od, od tego właśnie, jaki motyw bazowy mamy zainstalowany. No to tutaj mamy ten pierwszy krok, czyli mamy zarejestrowany blok. Teraz, aby móc w ogóle cokolwiek wpisać w tym bloku, to znaczy dodać tam jakiekolwiek treści, musimy sobie zdefiniować strukturę pól w A C F-ie. I tutaj definiowanie tej struktury no, zupełnie niczym się nie różni od tego, jakbyśmy chcieli dodać jakieś dodatkowe pola choćby do, do ekranu edycji naszej strony, naszego wpisu. Dodajemy sobie pola takie, jakie potrzebujemy, czy to jakieś pola tekstowe, czy obrazki, czy ewentualnie jeszcze jakieś inne pola, które A C F pozwala nam dodać. Z tą różnicą, że po prostu przy ustawianiu lokalizacji, gdzie ten, gdzie ten zestaw pól ma się wyświetlić, zamiast na przykład wpisu czy strony, wybieramy po prostu blok i nazwę naszego bloku. Oczywiście jeden taki zestaw pól możemy podpiąć do kilku różnych bloków, gdyby była taka potrzeba. I na tym etapie już w Gutenbergu, jeśli wrzucimy sobie taki blok, będziemy mieli zdefiniowane te pola, no to będziemy się mogli przełączać pomiędzy trybem podglądu a trybem edycji. W trybie edycji po prostu zostaną wyświetlone te pola, które zdefiniowaliśmy za pomocą A C F-a, czyli jeśli dodaliśmy sobie na przykład nazwę, zdjęcie i jakiś opis tekstowy, no to takie trzy elementy będą możliwe do ustawienia. I trzecim elementem jest zdefiniowanie albo jakiegoś template'u w pliku P H P, tak jak mówiłem wcześniej, albo ewentualnie funkcji, która zwróci nam już wyrenderowany blok do, do postaci H T M L. I tutaj no, jest to standardowy jakiś tam H T M L, który chcemy mieć wyrenderowany, plus właśnie te dane, które sobie pobieramy za pomocą standardowych funkcji A C F-a, takich jak na przykład getField. W tym momencie pobieramy sobie te dane i możemy je umieścić już w treści tego H T M L-a. Oczywiście tutaj jeszcze musimy zadbać o odpowiednie stylowanie, jeśli chodzi o C S S, tak aby ten blok wyglądał w taki, a nie inny sposób, aby spełniał on te założenia, które narzuciliśmy sobie jakby przy tworzeniu takiego bloku. W ten prosty sposób, w takich trzech krokach mamy możliwość dodawania sobie praktycznie dowolnych bloków, które będą wyświetlane już na naszej stronie za pomocą dowolnego H T M L-a, który sobie właśnie zdefiniujemy albo w tym template'cie, albo ewentualnie w funkcji, która będzie nam generowała ten blok do H T M L-a. I mamy uniwersalne rozwiązanie, które pozwala nam właśnie używać tego bloku w, na całej naszej stronie. Tutaj jeśli chodzi o zalety tego rozwiązania, to przyznam szczerze, że dla mnie największą zaletą przejścia na, na taki sposób tworzenia właśnie nowych stron, nowych motywów było przede wszystkim to, że mogłem bardzo, bardzo szybko przeskoczyć sobie z tworzenia stron za pomocą na przykład A C F-a, gdzie tam poszczególne sekcje miałem wydzielone do, do jakichś A C F-owych formularzy, na Gutenberga i nie wymagało to ode mnie bardzo dużego nakładu czasu, na przykład na wdrożenie się w jakąś nową technologię. Po prostu kilka przykładów z dokumentacji sobie przejrzałem, wszystko stało się jasne. Bardzo dużymi zaletami jest też to, że taki blok, na przykład jeśli sobie zdefiniujemy, on jest możliwy do wielokrotnego użycia w obrębie całej naszej strony. A bardzo często się zdarza, że projekt graficzny jest przygotowany w taki sposób, że te bloki powtarzają się na przykład na różnych podstronach, a jedynie co je różni to na przykład treści bądź na przykład jakieś tam delikatnie inne ułożenie pól, więc to wszystko sobie można oprogramować za pomocą właśnie takich bloków Gutenberga i jeden taki blok potem można wykorzystywać na nawet wszystkich podstronach naszego serwisu, jeśli będzie taka potrzeba. Oczywiście tutaj też na starcie dostajemy całe dobrodziejstwo Gutenberga, czyli to wszystko, co mamy natywnie w Gutenbergu, jest do użycia i choćby tak podstawowe rzeczy jak jakiś tam podział kolumnowy, czy jakieś tam, nie wiem, nagłówki, listy, akapity, to wszystko mamy już standardowo wbudowane. Dodamy sobie kilka takich właśnie dedykowanych bloków i możemy bardzo szybko stworzyć właśnie taki dedykowany motyw do, do WordPressa, który będzie odzwierciedlał projekt graficzny i jednocześnie będzie bardzo elastyczny pod kątem tworzenia na przykład kolejnych podstron. W tym momencie jestem w trakcie akurat tworzenia takiego projektu, gdzie, tak jak mówię, jest jakiś tam zestaw bloków i można powiedzieć, z jakiejś tam zamkniętej listy bloków jest stworzone ileś tam różnych wariantów podstron. Dodatkowo tutaj zaleta też dla osoby obsługującej potem taką stronę, że bez ingerencji programisty może sobie stworzyć po prostu nową podstronę z wykorzystaniem tych wszystkich bloków, może je sobie ułożyć w dowolnej kolejności, w dowolnej konfiguracji, więc tutaj na ten moment widzę same zalety i też myślę, że Gutenberg jest już na tyle dojrzały, że można spokojnie go wykorzystać produkcyjnie, a w połączeniu właśnie z A C F-em myślę, że będzie to świetna para do szybkiego tworzenia takich dedykowanych motywów. Tutaj też dużą zaletą jest to, że możemy sobie od razu te bloki podglądać w edytorze, to znaczy przełączać się między tym trybem wprowadzania treści, a między trybem właśnie podglądu. Oczywiście musimy tutaj pamiętać o tym, aby odpowiedni C S S czy ewentualnie jakiś JavaScript był również podpięty pod edytor, tak aby w momencie edycji ten C S S był obecny i stylował nam dany blok. Tutaj musimy też pamiętać o tym, że podpinając taki C S S do Gutenberga musimy też bardzo uważać z selektorami, aby na przykład za dużo nie złapać i nie wpłynąć jakoś tam negatywnie na wygląd całego panelu administracyjnego, więc tutaj też trzeba rozważnie podchodzić do budowania tych selektorów i robić je w taki sposób, aby one faktycznie dotyczyły tylko tych elementów, które są tam niezbędne. Tutaj muszę przyznać szczerze, że bardzo optymistycznie podchodzę do tego rozwiązania. Wadą być może są takie, powiedzmy, niepełne możliwości tego Gutenberga, to znaczy korzystając na przykład z Reacta i z JavaScriptu moglibyśmy wycisnąć z niego więcej, ale z drugiej strony tutaj myślę, że w dziewięćdziesięciu pewnie kilku procentach przypadków te możliwości będą po prostu w zupełności wystarczające do fajnego, sprawnego budowania takich dedykowanych motywów i jednocześnie uzyskamy tutaj taką elastyczność, którą powiedzmy dawały nam różne page buildery w teorii, to znaczy dają nam nadal, natomiast jak wiemy, ten kod wynikowy choćby pod kątem semantyki czy szybkości działania jest już dużo wolniejszy niż taki poprawnie zbudowany, dedykowany motyw, więc tutaj ten Ten A C F Blocks w połączeniu z Gutenbergiem może być bardzo fajnym rozwiązaniem, który jakby daje z jednej strony bardzo duże możliwości edycyjne osobie nietechnicznej, czyli jakiemuś tam redaktorowi danej strony, a z drugiej strony od strony dewelopera pozwala szybko i dobrze wdrażać właśnie te motywy pod kątem takim choćby właśnie semantyki kodu i, i ogólnie takiej czystości bez ładowania jakichś tam nadmiarowych modułów czy nadmiarowego kodu, jaki znamy z wszelkich page builderów. O wadach pewnie będę w stanie powiedzieć więcej za kilka tygodni, miesięcy i być może pojawi się kolejny odcinek podcastu, w którym podzielę się z Wami jakimiś takimi wnioskami z pracy, powiedzmy po, po wdrożeniu, nie wiem, dziesięciu stron na przykład za pomocą tej pary A C F Blocks i, i Gutenberg. Na ten moment patrzę na to rozwiązanie naprawdę optymistycznie. Tutaj też chciałbym Was zapytać, jak Wy podchodzicie do tworzenia dedykowanych motywów, czy, czy korzystacie właśnie z A C F-a, czy może z jakichś innych rzeczy, czy pracujecie już z Gutenbergiem. Zostaw w komentarzach informację o tym, w jaki sposób Ty to robisz, ewentualnie jeśli miałbyś, miałabyś jakieś pytania bądź sugestie dotyczące tematu tego odcinka, to oczywiście zapraszam do dyskusji na maciejkuchnik kropka p l łamane na zero trzydzieści osiem. W tym odcinku podcastu to już wszystko. Jeśli Ci się podobał, daj gdzieś tam łapkę w górę na Facebooku czy na Instagramie, subskrybuj podcast i podziel się nim ze znajomymi. To wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia za tydzień. Cześć!